A tak naprawdę chodzi oczywiście o Tyrannosaurusa Rexa, często zwanego jako T-Rexa, Rexia, itp., itd. I tak dalej. A więc tak, jest to największa konstrukcja z tego zestawu i najbardziej chybotliwa. On po prostu... Wow. O. On po prostu się buja. On normalnie po prostu się buja. Dotkniemy go w czółko, on już się buja. Też jest... No, buja się na maksa. No ale dobrze. Żeby nie mówić tylko o tym jest buja, że się buja, jest po prostu przepiękny. Ja po prostu zachwycam się jego konstrukcją. Pomimo, że jest chybotliwy, lubi się rozpadać i ma no taką średnią artykulację. Okropnie się go buduje, bynajmniej mi. To no szczegółów jest tu groma i po prostu wyglądają pięknie. Czaszka jest pięknie odwzorowana. Charakterystyczne dwupalczaste ręce. Pięknie odwzorowane. No dobra, nogi troszeczkę takie słabe, no ale to po prostu to musi utrzymać ten ciężar. Ogon jest nawet ok. Żebra itp. Itd. I aż dwie tarcze. Jak już mówiłem, dla mocera zestaw jest świetny. No i podstawka jest fajna. Tutaj znowuż mamy to samo, co w przypadku naszego Triceratopsa, czyli noga jest przyłączona do podstawki. Ale tutaj wygląda to dużo ładniej, dużo lepiej się zlewa z całością, że sam na początku tego nie zauważyłem, ponieważ na pudełku pisze, że zestaw jest preferowany dla 16 lat plus. I sam bym też tak uznał, ale muszę przyznać, że podczas budowania Triceratopsa, drugiej saszetki, już troszeczkę się zmęczyłem. Tak, ponieważ ilość białych części to jest po prostu makabra. Po prostu jak się na to patrzy, to po prostu się gubi i jedną część się szuka pół godziny. I no, jako że akurat mój młodszy brat był w pobliżu, sześciolatek, pozwoliłem mu zbudować, nawet mu go zachęcałem, on się oczywiście od razu zgodził, zbudować T-Rexa. I zbudował go. Tak, czyli określenia wieku Lego kłamią.
Czyli bez problemu. Oczywiście nie mówię tu o tym, że ten zestaw jest dla dzieci, ponieważ no nie da się nim praktycznie bawić, bo co chwilę coś się rozpada, co chwilę coś odpada. To jest zdecydowanie 100% wystawowy zestaw, chyba że po prostu kupujemy go na części. Czyli kupujemy, bierzemy części i budujemy coś innego. To wtedy jest spoko. No ale dobrze, więc szacun dla mojego młodszego brata, któremu udało się go zbudować, bo ja sam miałem problem ze zbudowaniem. Gdy chciałem po prostu też sam zbudować na drugi dzień go, miałem po prostu problem pod koniec już budowania głowy tej oto tutaj części. Szukałem 8 minut. No około 8 minut, około 10 minut, coś takiego. Po prostu jej szukałem i szukałem. I to już dosłownie zostawała taka garstka części. Niczym garstka części zapasowych. Ja patrzyłem w nie, patrzyłem, szukałem. I przez 8 minut nie mogłem znaleźć części w tak małej części. Po prostu już w pewnym momencie wręcz oczy bolały. To jest straszny minus tego zestawu. Ilość białych części po prostu boli w oczy w pewnym momencie budowania. Ale warto, warto przeboleć to i potem móc podziwiać dinozaury na półce. A raczej szkielet dinozaurów. A więc tak. Widziałem też, że ludzie się czepiali w przypadku też Triceratopsa, do tych takich szarych części. Ale ja uważam to za... Nie uważam tego za minus, ponieważ w normalnych muzeach też te szkielety czymś łączą, jakimiś drutami coś, więc dla mnie to jest bez problemu do przyjęcia. No więc dobrze. Jego artykulacja to paluszki, ręce są nawet spoko, Mówiłem, że wszystko odpada? Mówiłem. Są spoko. Mają dobrą artykulację. Tutaj mamy głowę, która niestety jest dość ciężka, przez co ten zawias jest absolutnie bez sensu, ponieważ dobrze, że nie odpadła. W sumie, oj, nawet nie widzieliście tego. Dobrze, że nie odpadła. Teraz trzymałem bardziej. Więc tak, ogólnie trzyma się na zawiasach. Tym tutaj, który też odpada, więc jest bez sensu. Najwięcej tutaj robi ten zawias klipsowy i zawias kulowy. Tutaj mamy na dwóch lubiących się łamać. Nawet nie mam w stanie jak to pokazać wam. Zaraz coś wymyślę. Co ja mu robię? Biedny T-Rex. Mamy na tych rączkach droidów.
To jest przerażające. T-Rex, co ci się stało, ziomuś? No dobrze, wróć do żywych. No, pamiętam, gdy przygotowywałem się do tej recenzji, w pewnym momencie T-Rex mi tak poleciał i nie zrobiło się w tak, tylko po prostu poleciał tak i ta szczęka mu się w ten sposób o cofła. Co było smutne. Ale dobra, dość opowiadań zza planu. Mówiłem już o detalach? Na pewno mówiłem i powtórzę to jeszcze raz. Detale są przecudne. No ale dobrze. O. O. Wow. Nie odpada. Dobra, odpada. O. To też lub... Chwila. Co się dzieje? Co tutaj się dzieje? Dlaczego wszystko odpada? Tak, bo to jest pan T-Rex. I on jest na półkę. Nie do zabawy. Nie da się nim bawić, bo się rozpada. I mówię to z pretensjami, bo można było zrobić lepiej. Można było tu dać klipsa, lepszego klipsa. Można było tu coś też zrobić, choć nie wiem co. Jeszcze o tym nie myślałem, ale pewnie jakoś da radę to naprawić. Więc tak. Jest chybotliwy, rozpada się, ale jest po prostu piękny, więc T-Rex jest najgorszą i zarazem najlepszą tutaj konstrukcją. I ja po prostu nie jestem w stanie zdecydować, czy jest zły, czy jest dobry. Teraz go troszeczkę naprawię. Aha, o. A co tu się stało? Już się bałem, że coś się połamało. Na szczęście nie. No, już się nie mogę doczekać, bo na potrzeby recenzji musiałem go ściągnąć z jego miejsca docelowego. Więc już się nie mogę doczekać, aż wróci na miejsce. Będzie pięknie prezentował się na półce i nie będzie się rozpadał. I raczej się nie zdecyduję, żeby rozłożyć go na części. Jest po prostu zbyt piękny. No i ma zbyt długi ogon. <laughs> A więc tak. Tyrannosaurus Rex żył w Kredzie około 67 milionów lat temu, czyli jest w sumie w późnej kredzie. Jest w sumie najmłodszym. Nie. Tak. Nie. Tak. Tak nie. Nie. Tak, jest tutaj najmłodszym z naszych dinozaurów. Miał około 12 metrów długości. Został odnaleziony pierwszy raz w Ameryce Północnej i jego paszcza, jego szczęka Liczyła od 50 do 60 zębów. No tu mamy trochę mniej, no ale skala Lego. Te zęby mogły osiągać aż do 23 cm. To jest ogromna ilość, to jest ogromna długość jak na zęby. Nasze zęby osiągają maks centymetr, może dwa. Nie no, raczej centymetr tylko. W sumie nigdy nie liczyłem zębów. Ktoś to robił w ogóle? W sensie liczył, nie liczył długości zębów. Ktoś to robił? Chyba nie. A więc tak prezentują się nasze dinusie. Teraz czas przyszykować się, a raczej nie przyszykować się, czas na porównania. Tak, na potrzeby porównań musiałem zmodyfikować kadr. No i starałem się ująć wszystkie dinusie w jednym miejscu, więc od razu macie porównanie wszystkich dinusi i porównanie ludzika do wszystkich dinusi, plus porównanie szkieleta do ludzika i do wszystkich dinusi. Więc tak, przyszykowałem na start obiekt poprzedniej recenzji, jak to zwykle robię. Zwykle, raz to zrobiłem, ale teraz zrobię to drugi raz. Czyli Matoro, który też jest biały. No kurde, biały kadr. Postawię go może przy nich. O, więc jak widać Matoro jest wyższy, ale na pewno nie dłuższy. Dobrze. Oczywiście nie mogło zabraknąć makuty. Oczywiście. Tutaj. Tak. Nie mogło także zabraknąć dziwnego moca Galidor. W sumie nie był wcale potrzebny. I coś, czego nie ten. Małego raptorka z jednej z tych nowych serii dinozaurów. Z Jurassic World. I tutaj mam dla porównania coś bardziej kultowego i dość wyjątkowego. Coś też również małego, czyli malutki szary dinuś. I oto on. Jak widać, jest naprawdę malutki. Już tutaj poprawię kadr. Przepraszam za TT. I tak się prezentuje. Małe dinusie, ludziki, Triceratops horridus, Pteranodon, Biceps, T-Rex, Matoro. Dobrze, wróćmy do poprzedniego układu.
Dobrze. I tak, w porównaniach nie mogło zabraknąć coś bardziej, no coś po prostu innego. Oj, tutaj na Dinusia jednego uważać muszę, bo jest już trochę stary. Zwykłego tutaj czołgu z Lego Star Wars. A więc tak, jeśli chodzi o porównania, to tyle. Przejdźmy teraz do podsumowania. Więc oto i jest podsumowanie w tym jakże długim filmiku. Choć w sumie jeszcze nie wiem, ile on wyszedł, ponieważ podzieliłem go na części. A więc tak. Tutaj porównanie do oryginalnego zestawu. Znaczy zestawu, oryginalnego projektu Lego Ideas. Jak tutaj widać, jest więcej tych dinozaurów. Są one na takich, no, nie muzealnych podstawkach, tylko na takich roślinnych. I osobiście wolę ten wybór Lego z takimi podstawkami muzealnymi. I coś tu jest nie tak. I już wiem co. Zabrakło światła. Ojeju. I cała recenzja bez górnego światła. Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie tego widać. A więc tak. Wracając do tego porównania, to mamy, jak tutaj widać, tutaj mamy 3, tam było ich więcej. Nie mam teraz niestety tego obrazka przy sobie, ale wkleję go oczywiście. Był tam na przykład brachiozaur, dilofozaur, plezjozaur, triceratops też był i jeszcze jeden był, ale już nie pamiętam kto dokładnie.
Czy jak widać, tak naprawdę jedynie Triceratops ostał się z oryginalnej i w porównaniu z oryginałem Lego odwaliło kupę roboty, dużo bardziej mi się podoba ten legowy model. Tych dinozaurów jest mniej, ale są według mnie bardziej dopracowane, wyglądają lepiej. No i kto by nie chciał mieć Lego Sapiens? No kto? Lego Sapiens, najlepsza część tego zestawu. No dobrze, teraz takie porównania do oryginalnych szkieletów. A więc oto szkielet Pteranodona. Oto szkielet Triceratopsa. I oto szkielet Tyranozaura Rexa. Tum, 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 tum. A więc tak. Uważam ten zestaw za piękny. Tutaj jest moja subiektywna ocena, więc będę go zachwalał. Jest piękny. Wygląda pięknie, jest pięknie, pięknie zbudowany. Bolą oczy, znaczy... <laughs> No, po prostu zestaw mnie zachwycił, jako że zdobyłem go bardzo niespodziewanie. Tak naprawdę w ogóle nie miałem w planach posiadania tego zestawu. Cieszę się, że go mam, cieszę się, że może stać na mojej półce i codziennie cieszę tymi dinosiami swoje oko. A więc tak, teraz troszeczkę bardziej przejdźmy do obiektywnie. Ważne zaznaczyć, już to na pewno zaznaczałem, ale zestaw nie jest dla dzieci. Dobra, mój młodszy brat go zbudował, ale no nie da się nim bawić. Chyba że na moce. Jest to zestaw zdecydowanie bardziej na moce albo na wystawę, na półce, dla kolekcjonera. No, dziecku na urodziny na przykład bym takiego zestawu nie kupił, ponieważ co z tego, że zbuduje z bólem oczu i tego, że będzie cały czas prosił rodziców o pomoc i tak później nie będzie mógł się tym bawić, tylko patrzeć. No dobrze, dla mnie, dla kolekcjonera jest to zdecydowanie bardzo fajne. Ja lubię się patrzeć na Lego, lubię to. Ale dobrze, mniejsza o tym, obiektywna ocena. Oczywiście system plusowo-minusowy. Zaczniemy od minusów. Chybotliwość. I tutaj mi chodzi o to, że zestawy się chwieją, zestawy się rozpadają. Nie będę już ich rozpadał, już to pokazywałem. No i to jest minus, to jest definitywny minus i to bardzo mocny minus.
A więc tak, zostaje jeszcze minus numer 2, który nazwałem ból oczu, czyli problem z budowaniem. Worek numer 3, czyli drugi worek do Triceratopsa. Po nim po prostu robiłem sobie przerwę i na drugi dzień dopiero zbudowałem tyranozaura. Po prostu oczy się męczą, jest to nieprzyjemne wręcz. W sensie, okej, gdy robi się to z przerwami długimi w miarę, na przykład jednego zbudujemy dzisiaj, drugiego jutro, trzeciego pojutrze, wtedy jest naprawdę przyjemnie budować. Ja niestety budowałem większość naraz, starałem się i po prostu w pewnym momencie już powiedziałem sobie dość. Jednej części szukam pół godziny, pomimo że stoi na środku, nie przykryta niczym, po prostu nie da się jej zobaczyć przez to, że wszystko jest białe. I nawet nie pomaga to, że na przykład budowałem je na szarym tle, na szarym prześcieradle. <laughs> No ale to nie jest ważne teraz. No strasznie, a jeśli chodzi już o worek numer 5 i 6, czyli worek do tamtego pana, to jest po prostu już po prostu nieprzyjemne budowanie. To jest już po prostu nieprzyjemne budowanie, oczy bolą w pewnym czasie, budowanie robi się męczące i nie sprawia aż tyle przyjemności jak na przykład przy tym panie, czy na początku tego. Bardzo przyjemnie się za to buduje podstawki, szczególnie tego, bo jest duża. A więc tak, do budowań ludzików nie mam żadnych zastrzeżeń. No i to są tyle minusów. Nie znalazłem żadnych więcej minusów. No, może troszeczkę ograniczona ruchomość, ale zawsze da się coś z tym zrobić. Po prostu je odpowiednio wypozować, tak jak się da. Za to plusów jest więcej. Więc tak, cudne detale. No, detale są po prostu piękne. I tak, to, że na kamerze nie ruszam rękoma, to tak cały czas nimi ruszam. Gestykuluję cały czas. Po prostu tak już mam. Więc po prostu zestawy są piękne. Nie trzęś się. O tym mówiłem, o chybotliwości, a lekko tutaj rękoma ruszam podkład. Dobra, to już nie było lekko. A więc tak, no detale piękne, no po prostu. No zresztą już i tak pokazywałem detale, ale powiem wam, że nie zaszkodzi to zrobić jeszcze raz. Dalej się zastanawiam, czy naklejać te naklejki, czy jednak sobie już odpuścić. Oj, kamera mi uciekła. Naklejać, nie naklejać, odpuścić.
Nie jestem do końca pewien. Więc tak. Kolejnym plusem są piękne półki. Tak go nazwałem, tak. Zestaw cudnie wygląda na półkach. Jejuś. To jest zestaw stworzony do tego, by był na półce. I gdy ma się go na półce, po prostu same to, że on tam stoi i można na niego spojrzeć, daje niewyobrażalną frajdę. Tak duże zestawy Lego mają to do siebie, szczególnie właśnie takie z dużymi ilością detali, ładne. Jeszcze jak ktoś lubi dinozaury, jak ja, to jest po prostu cudo. I to jest obiektywne oczywiście. Choć nawiązałem do... No ale nieważne. Więc tak. Kolejny plus: odwzorowanie materiału źródłowego, czyli prawdziwych szkieletów. No odwzorowanie jest według mnie boskie. No dobra, ilość żeber się nie zgadza, czy tam ilość kości, ilość zębów, ale to jest czepialstwo nad czepialstwem, po prostu to jest... No według mnie są odwzorowane mua, pięknie. I kolejny plus dla mnie, oto muzealna otoczka. Otoczka z tym, że mamy podstawki takie ładne z napisami, tak jak w muzeum. Mamy Homo sapiens, Lego sapiens znaczy się. Mamy właśnie naszego archeologa. Mamy właśnie książkę z długopisem. Grafiki na pudełku z tym ten, no to jest po prostu, według mnie to dodaje takiego klimatu temu zestawowi muzealnego, że aż się chce zbudować muzeum i tam po prostu te modele umieścić. Oczywiście nie jestem w stanie zbudować, ale gdybym był, to bym to zrobił. I tak oto się prezentuje skala minusowo-plusowa, czyli dwa minusy negują dwa plusy, więc zostaje nam dwa plusy, czyli zestaw jest na plus. Bardzo go polecam. Oczywiście, jeśli chodzi o kolekcjonerstwo czy mocerstwo, zestaw jest po prostu idealny. Po prostu nic, tylko położyć na półkę i codziennie się nim cieszyć. Najlepiej w widocznym miejscu. No nic, nie wiem, co jeszcze mógłbym o nim powiedzieć. Nie chcę przedłużać specjalnie. No po prostu polecam ten zestaw i za tę cenę sklepową 250 bodajże złotych. Tak, nawet warto troszeczkę przepłacić, ale oczywiście nie przesadzajmy. Więc jak najbardziej polecam ten zestaw i idę ułożyć go pięknie na półce i wpatrywać się w niego przez kolejne godziny. Polecam i do zobaczenia następnym razem.